Witam szanownych skoczków. Dzisiejszy monolog będzie dotyczył dwóch rodzajów procedur awaryjnych. Jak wiecie, są dość popularne dwie techniki. Jedna technika polega na tym, że najpierw patrzymy i lokalizujemy uchwyt do odczepienia czaszy głównej. Kładziemy na nim prawą rękę, wspieramy to lewą ręką, obserwujemy uchwyt zapasowy, akurat jest pod moją pachą, więc za bardzo go widzę, obserwujemy go. Po wyrwaniu uchwytu od zamków łapiemy uchwyt od spadochronu zapasowego i wyrywamy go w dół, żeby otworzyć zapasowy spadochron. To jest jedna technika. I druga technika, która uważam jest przeznaczona, znaczy jest popularnie nazywana, że jest dla doświadczonych skoczków, to jest zlokalizowanie uchwytu, złapanie, zlokalizowanie drugiego, włożenie kciuka, złapanie. Wyciągnięcie jednego do wyprostowania rąk, wyciągnięcie drugiego do wyprostowania rąk. Mówi się, że jedna i druga procedura, czy też jedna i druga technika ma swoje plusy i minusy. Osobiście trudno mi jest znaleźć plusy tej techniki pierwszej, którą pokazałem, czyli obie dłonie są na jednym uchwycie. Raczej bym widział tu kilka minusów, może na siłę wygrzebię jakiś plus. Mówi się popularnie, że chodzi o to, żeby mieć więcej siły. Wydaje mi się, że to jest bzdet. Niemożliwe, żeby to było więcej siły, dlatego że tak czy tak największą robotę wykonuje prawa dłoń, która jest tutaj umocowana, która trzyma ten uchwyt. Lewa dłoń pełni funkcję, która być może pcha do dołu ten uchwyt razem z dłonią, natomiast na pewno nie odpowiada za silniejsze uchwycenie tego. Nie jesteśmy w stanie wspomóc z tej odległości dłonią tutaj uchwytu. I drugi argument to, że skoczek nie pomyli się, jak łapie z prawej strony uchwyt, to nie pomyli się i z dobrej strony chwyci. Jak się ma pomylić, to się pomyli, tak samo może zrobić z tej strony, jak i z tej strony. Jak się pomyli, to się pomyli. Tutaj nie argumentowałbym tego w ten sposób, moim zdaniem to są nietrafione argumenty. Natomiast rzeczywiście ta technika ma pewne swoje plusy. Przy czym ważne jest to, że musi to wykraczać poza standardowy plan skoku i spadochron wyposażony jest w system RSL lub jest wyposażony w system MART. Czy też jeden z drugim. Na czym polega w tym momencie plus? Jeżeli mamy sytuację awaryjną, w której jest otwarty spadochron główny nad głową i decydujemy się na wyczepienie czaszy głównej zbyt nisko, przypominam, że poniżej 300 metrów wyczepienie czaszy głównej przed otwarciem zapasowego spadochronu grozi śmiercią. Jeżeli jednak mamy spadochron, który jest wyposażony w RSL lub MART, wchodzimy w taką ciemno-szarą strefę, w której być może uda nam się przeżyć. I gdy mamy RSL albo MART i w tym błędzie, w którym tkwimy, czyli robimy tę procedurę za nisko, odczepiamy w ten sposób główny spadochron, to wiadomo, że RSL to w ciągu 0,3 sekundy uruchomi nam zapasowy, zanim jeszcze sięgniemy po ten uchwyt. Już będziemy mieli otwierający się zapasowy. Czyli gdybyśmy analogicznie wzięli technikę, w której trzymamy obie dłonie na uchwytach, mamy taką samą sytuację, czyli mamy powiedzmy 150 metrów wysokości i decydujemy się na odczepienie głównego spadochronu, to oczywiście w tym momencie, kiedy wyrywamy uchwyt od Tracimy czasu więcej, bo musimy w tej technice, w której lokalizujemy uchwyt, już możemy wyrywać go, więc już jest szybciej, jeżeli mamy RSL-a jest bardzo nisko. Natomiast w tej technice musimy jeden znaleźć, musimy drugi znaleźć, musimy jeden wyrwać. Powiedzmy, tracimy sekundę. To jest chyba jedyny plus, który mogę znaleźć do tej techniki. A drugi plus, którego nie nazwałbym plusem, to jest pewna lekkomyślność instruktorów. Oczywiście, że łatwiej jest wyszkolić studenta podczas kursu podstawowego, żeby chwycił uchwyt z prawej strony. Łatwiej jest go na uprzęży tego nauczyć. Ma chwycić i wyrwać. I my wiemy o tym, że jak on to wyrwie, to on ma RSL-a i w większości sytuacji on się z opresji już wywinie, bo całą resztę zrobi za niego jego system, który ma na plecach. Ale nazwijmy to w tym momencie, że to nie jest procedura, tylko to jest półprocedura awaryjna. Bo następstwem tego, że odczepiamy główny spadochron, jest otwarcie zapasowego. To też jest błąd logiczny. Otwarcie zapasowego jest najważniejszym priorytetem. To komfortem jest to, że jeżeli zaplanowaliśmy sobie dobrze skok, to możemy posprzątać nad głową i sprzątnąć bałagan, który mamy. Ale jeżeli byśmy sprowadzili wszystko do tego, że mamy sytuacje awaryjne, na przykład nie mamy w ogóle spadochronu, to otwarcie zapasowego im jest niżej, tym jest bardziej konieczne. I myślenie o automacie, myślenie o RSL-u jest również moim zdaniem błędem logicznym. Zabezpieczenia są, niech one sobie będą. My mamy wybrnąć z opresji. W związku z tym wróćmy do tego, co uważam na temat tej normalnej procedury awaryjnej. Przede wszystkim w obecnych czasach trudno jest zmusić skoczka, żeby się szkolił dalej po rozpoczęciu szkolenia podstawowego. Szkolenie podstawowe, żeby mógł wejść do samolotu, żeby można było pozwolić mu skakać, musi przejść szkolenie podstawowe. I to jest akurat fajnie, bo odsiewa to pewnych wariatów, albo ich przynajmniej przeszkoli w stopniu podstawowym, żeby mogli bezpiecznie wyskoczyć z tego samolotu. Ale po tym, jak już mają papiery, mają na przykład licencję B, uważają się mistrzami świata i okolic, za nic ich nie zmusimy do tego, żeby oni dalej się szkolili. Oni sami mogą chcieć i sami się wyszkolą. I teraz jeżeli oni w głowie mają ciągle ten system, który jest pradawny, który jest dziwny i powiedzmy taki moim zdaniem jest półśrodkiem, to ta jedyna procedura awaryjna, którą przetrenowali, może uruchomić się u nich w sytuacjach, w których nie powinna by się była uruchomić. Wróćmy do tego znowu wypadku, który jest dość, powiedzmy, znaczący, bo oprócz tego, że nie było automatu, czyli nie było zabezpieczenia, które by uratowało tego skoczka, byśmy się nie dowiedzieli o tym, chociaż niedawno też była sytuacja awaryjna, w której był taki automat i uratował życie w bardzo podobnej sytuacji, bardzo podobne błędy. Wyobraźmy sobie, że skoczek nie ma otwartego spadochronu głównego, bo nie może wyciągnąć pilocika. W związku z tym, jeżeli by o tym myślał, jeżeli by trenował, jeżeli by przygotował sobie taką sytuację awaryjną, po prostu uruchomiłby spadochron zapasowy. Natomiast on jest w szoku, spada zbyt długo, jest bardzo nisko, nagle się włącza mu myśl, muszę uratować sobie życie, w związku z tym jego mózg sięga do głębokich pokładów pamięci, w których on się uczył na początku swojego kursu. Sięga więc po ten uchwyt, wyrywa ten uchwyt, pewnie patrząc na uchwyt do zapasowego spadochronu, zupełnie niepotrzebnie traci parę sekund na zlokalizowanie i wyciągnięcie tego uchwytu, Potem znajdują przy zwłokach uchwyt, który leżał około kilkudziesięciu metrów, czyli prawdopodobnie zdążyło ten uchwyt odwiać i najprawdopodobniej on po tym nie zrobił nic. Dlaczego? A być może dlatego, że jak gościu nie ma automatu, który ma, to większą uwagę poświęca RSL-owi. I on wie, że kiedy ma niesprawny spadochron nad głową, to wystarczy zrobić jeden ruch ręki i w tym momencie następuje automatyczna przesiadka na spadochron zapasowy. I wystarczy, że raz taki wirus zadziała w głowie człowieka i potem nie wiadomo, kiedy ten wirus uruchomi się podczas sytuacji awaryjnej. Dlatego wydaje mi się, że jeżeli mamy od początku się jakoś uczyć, jeżeli mamy trenować procedury awaryjne, powinniśmy trenować procedurę, w której kładziemy obie ręce na uchwytach i wyrywamy. I teraz uwaga, to nieprawda, że jest problem z tym uchwytem z prawej strony, bo go trzyma rzep. Tak, trzyma go rzep, oczywiście, po to jest, żeby go trzymać, po to, żeby on sam nie wyleciał. Jeżeli przewidujemy, że możemy nie mieć siły, na przykład teraz, jeżeli chodzi o kwestie męskie i damskie, to mężczyźni są coraz bardziej kobiecy, kobiety są bardziej męskie, w związku z tym przyjmijmy, że metodą unisex będzie najpierw wykręcenie tego rzepa, bo w tym momencie jest o wiele mniej siły, o wiele mniej naprężeń jest, kiedy go wykręcamy, niż kiedy go próbujemy wyrwać prostopadle do jego konstrukcji. Więc wykręcamy go i już kable nie powodują prawie żadnych oporów. Nie potrzebujemy drugiej ręki do tego, żeby wyciągnąć kable. To są normalne zamki. Wyciągamy je bez większej siły. Jedyny opór to jest wykręcenie tego rzepa. A kiedy dobrze trenujemy, to o wiele ważniejsze, bo priorytetem jest otwarcie zapasowego spadochronu, jest to, żebyśmy mieli kciuk uruchomiony, włożony tutaj. Nie będę wyrywał teraz oczywiście do końca tego chwytu, ale pokażę wam, o co chodzi. On lekko wychodzi, jeżeli chodzi o początek, a potem ma w połowie drogi duży opór. Dlatego, że tam z tyłu jeszcze jest zawleczka, która metalową linkę oporuje na bowdenie i na zawleczce. Więc tu będzie opór. Jeżeli źle trzymamy uchwyt, może nam wypaść. Małpim chwytem, jeżeli go trzymamy, jesteśmy znowu w problemie. Liczymy na automat w tym momencie, tak? Każdy powie, no dobra, masz RSL-a, jak wyrwałeś to, to... Tak, ale jeżeli to nie jest awaria, w której ten automat, ten RSL nam pomoże, jeżeli to jest holowanie pilocika, nic nam to nie pomoże. Jeżeli to jest, nie mogliśmy znaleźć pilocika, nic nam to nie pomoże. I w tym momencie trzeba się zastanowić, nie wiem, kto z was się zastanawiał. Zastanowić się, jaką technikę sobie wybrać. Ja wcale nie mówię, że ta technika jedna, druga jest definitywnie lepsza. Moim zdaniem jest lepsza. W moim odczuciu jest lepsza i uczę tak studentów, chociaż przez wiele lat wcześniej uczyłem takiej techniki. Tak mnie nauczył egzaminator i tak uczyłem. Natomiast potem stwierdziłem, że nie, to tak nie może być. Ja nie mam kontroli nad swoimi studentami, kiedy oni są już bardziej doświadczonymi skoczkami. Ja wiem, że oni raczej do mnie nie wrócą na kolejne szkolenie, dlatego że oni będą już samodzielni, będą sobie fruwali po różnych strefach i nie będą w ogóle myśleli o szkoleniu. W związku z tym trzeba ich na początku zaprogramować tak, żeby sobie nie zrobili krzywdy. W związku z tym technika jedna na wszystko, czyli chwytamy, Odrywamy rzep, wyciągamy uchwyt. Jeżeli mamy złapany uchwyt od zapasu, możemy spokojnie zobaczyć, czy osiągnęliśmy efekt. A jakiego oczekujemy efektu? Posprzątania nad głową. Jeżeli mamy tą technikę, że wyrywamy zamki, możemy zobaczyć, czy to, co chcieliśmy, nastąpiło, czy odjechał spadochron główny i dopiero wtedy w czystą przestrzeń walimy zapasowy spadochron. A jeżeli mamy technikę, to sorry, że tak to będzie wyglądało teraz elegancko. Jeżeli mamy tą technikę, w której trzymamy obiema dłońmi jeden uchwyt, to musimy patrzeć, gdzie jest zapasowy. Czyli de facto nie możemy sprawdzić, czy osiągamy ten efekt, na którym nam zależy, tak? To jest druga sprawa. Zobaczcie jeszcze trzecią sprawę. Jak sobie potrenujecie na uchwytach, co się dzieje, zobaczcie, że mamy o wiele bardziej ograniczoną ruchomość, kiedy wyrywamy uchwyt obiema dłońmi, niż kiedy wyrywamy je pojedynczo. Dalej sięgniemy rękoma, kiedy chwytamy jeden uchwyt na jedną rękę, niż kiedy trzymamy w ten sposób. No, konstrukcja, jakbyśmy zrobili, powiedzmy, ramę z trójkąta, mamy troszeczkę skrócony ten. Oczywiście, jak ktoś ma mój wzrost, to ma to gdzieś, może sobie wyrywać albo tak, albo tak. Ale jak kogoś natura nie obdarzyła długimi rękoma, to w tym momencie się może okazać, że to będzie kolejnych parę centymetrów, które nie zapewniają komfortu przy sytuacjach ratowniczych. A więc jak sobie będziecie myśleli, zastanówcie się jeszcze raz i porozkładajcie na kawałki, która z tych metod jest lepsza, kiedy mamy dobry plan, która metoda jest lepsza, niezależnie od tego, czy mamy RSL, czy go nie mamy, która jest lepsza, niezależnie od tego, czy mamy AAD, czy nie mamy tego AAD i której można uniwersalnie nauczyć, dlatego że nigdy nie wiecie, w jakiej sytuacji będziecie, w jak trudnej, to może być kolizja, to może być uderzenie w głowę, możecie być półprzytomni. Potrzebujecie przygotować sobie odruchy psychomotoryczne, które będą działały w każdej sytuacji. I w tym momencie, w moim prywatnym mniemaniu, moim zdaniem, to nie teraz powinienem warningi wszelkiego rodzaju podawać w amerykańskim stylu, moim zdaniem jedna metoda na całą karierę skoczka. Niezależnie od tego, jakie zabezpieczenie jest w spadochronie, jakie zabezpieczenia kupiliśmy i zamontowaliśmy. Jedna metoda postępowania. Chodzi o to, żeby zachować plan skoku, na odpowiedniej wysokości przystąpić do procedury awaryjnej, po to, żeby albo oczyścić przestrzeń nad głową i otworzyć zapasowy, albo żeby otworzyć tylko sam zapasowy, żeby jeszcze bardziej ułatwić. Procedura awaryjna, czyli żeby otworzyć zapasowy albo z wcześniejszym oczyszczeniem przestrzeni nad głową, kiedy był niesprawny spadochron, albo po prostu otwarcie zapasowego spadochronu, jeżeli w ogóle nie aktywowaliśmy głównego. Ale tak, zrobię Wam taki test, do którego odpowiedzi oczywiście nie będę znał, ale teraz spróbujcie szybko sobie sami odpowiedzieć. Na jakiej wysokości otwieracie główny spadochron? To odpowiecie. Na jakiej wysokości będziecie się ratowali? I tutaj zobaczcie, że chwila będzie zastanowienia, a ta chwila zastanowienia w powietrzu może Was zabić. Dziękuję bardzo.